Bum, bum, szakalaka, szakalaka, bum, bum, szakalaka, szakalaka, bum, bum, szakalaka, szakalaka, bum, bum! Lampo i Gang Mocniaków 2. Oto nasz super psiak Lampo! Witajcie! Zaczynajmy film! Psss. Hej, Lampo! Cześć, Gabi! Wiesz co, bo leciałam przy oknie Biedronki i tam zobaczyłam, że jajka przyszły. Serio, a nam 8 naklejek brakuje. Nie brakuje nam, ponieważ spotkałam Biankę i ona nam dała 8 naklejek. Super, no to zaczynajmy przyklejać. Wiem, no to przyklejajmy. Okej, Gabi, no to daj te naklejki. Już ci podaję. Dzięki. No to musimy zacząć przyklejać, bo tak jak widzicie, tyle nam brakuje i teraz je mamy. No to czas przyklejać. Bo prawda, jak słyszeliście już wcześniej, kogo zbieramy? Jajko Julek. Potem bananka Benka. No dobrze, no to zaczynajmy przyklejać. Najpierw przyklejmy tą. I ostatnia naklejka, czyli jajko. No to przyklejaj, Gabi. Możesz przykleić. Akinata. Pyk. I wszystkie mamy. Możemy teraz ruszać do Biedronki. Właśnie jesteśmy w Biedronce i idziemy szukać mocniaków. O, tutaj są. Gabi, znalazłem. <gasps> Mocniaczki! Ło, ile ich tu jest. My przyjechaliśmy po jajko. A tu są na przykład te jajeczka. Ale patrzcie, jakie słodkie są też bananki. Oj. A Gabi nurkuje nie w tej dziurce za jajkami. Hehe. No nie mogę znaleźć. Są tu tylko jakieś banany i awokado. A tu jesteście! Podobna jestem? Mhm. Dobrze, no to zium! Właśnie przyszliśmy do domku. Razem z jajkiem, które już Gabi zabrała na swoich pleckach. Ej, co oni robią? Jajko! Bardzo duże jajko. Jest bardzo chrupiące, bo jest w skorupce. Też chcę, gdy je ugotuję. No weźcie! No co, to nasza piosenka. No, to jest piosenka o jajku, a nie o psie. O imieniu Lampo. No.
Ej, Gabi, tak w ogóle widziałaś Norberta? Nie, nie widziałam. Wy macie Norberta? Mojego dawnego najlepszego kumpla? No, mamy, a co? Tęsknię za nim. Da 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 di da di da, soski robię tak, la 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 la. Ejo, czy to było jajko? Jajko, czy to ty? Norbert, to ty? Toli, toli. Czyli mamy nowych najlepszych przyjaciół. Jajko, ze mną jesteś. Gabi, ty z tym jajkiem wyglądasz, jakbyś była jego mamą. Nieprawda. Hihi, no tak wyglądacie. No przestańcie, nie wyglądamy tak. Gabi zniosła jajko. Wcale go nie zniosłam. Auć. Jajko, może ja przyrządzę soki, a ty jajecznicę? Dobrze, posmakują naszej mocy jedzonka. No. My nam pójdziemy do kuchni, damy wam po soku i po jajeczku. Luz. I pyk. Jajka gotowe. Psst. No, soczki też. Niesiemy? No, niesiemy. Proszę, Lampo i Gabi. A tu jajeczka. Mogę niebieskie? Tak. A ja wolę różowe. Bardziej bym chciała pomarańczowe, nie ma? No to chcę różowe. Dobra. Gabi, pyszne te soki. I jajeczka to samo. No sok pyszny, to jest drugi, bo już Norberta prosiłam o dokładkę. A jajko? Nie lubię jajek, ale kocham je tańczyć. Ale dobra, trochę sobie postukam w skorupkę i kawałek zjem. Tu, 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 tu. Ej, Gabi, przydałoby się jeszcze przykleić naklejki. Serio? No dobrze. No to przyklejamy. Te 12 naklejek. Jajko, Norbert, chodźcie z nami. No dobra. Dynka. I na koniec jajko. Przyklejone. To teraz przydałoby się kończyć ten odcinek. No. To się ustawmy. Jajo, ty tutaj. No ok. Skoro tam jajko, no to ty, Norbuś, możesz tu. Już jestem. Okej. No to pa widzowie, do zobaczenia w następnym odcinku. Bajka! Dziękujemy za oglądanie. Zapraszamy do subskrypcji i lajkowania nowych filmów. V podłoga psiara, sub i like. No to bum bum, szakalaka, szakalaka, bum bum, szakalaka, szakalaka. Chodźcie, maluchy!
Bum, bum, szakalaka, szakalaka, bum, bum, szakalaka, szakalaka, bum, bum, szakalaka, szakalaka. Trochę się boję, leć! Ok, bum, bum, szakalaka, szakalaka, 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 bum, bum. Bum, bum, szakalaka, szakalaka, szakalaka.